Cześć, z tej strony Martyna, witam Was na megadyskont.pl. Pokażę Wam dzisiaj lalkę Chou Chou, która jest bardzo radosna i się śmieje. Chou Chou to bardzo uśmiechnięta dziewczynka. Jak widzicie, ma ona brązowe oczy, które wyglądają bardzo realistycznie, no a także śmieje się otwartą buźką. Jej rączki i nóżki bez problemu się ruszają, ponieważ są zrobione u góry z mięciutkiego materiału, a lalka siedzi na worku z groszkami, które bardzo ładnie ją podtrzymują. Jej sukienka, w sumie taka tunika bardziej, jest różowa, ma króciutkie rękawki, a także piękną falbankę na dole i prześliczną różową kokardeczkę, a także logo Chou Chou. Na tunice znajdziemy różne jabłuszka czy też misie. Jest ona bardzo ładnie ozdobiona. Pod tuniką znajdują się krótkie shorty do kolan w kolorze niebieskim. Kiedy posadzimy Chou Chou i przyciśniemy jej paszki, jak słyszeliście, Chou Chou będzie się śmiała. Możecie imitować to, że ją łaskoczecie i Chou Chou również będzie się śmiała. Taka zabawka na pewno uraduje każdą małą damę. No i przez to, że nasza Chou Chou się śmieje, na pewno będzie to zabawka radosna. Lalka Chou Chou od firmy Zapf Creation to bardzo radosna dziewczynka. Jak widzieliście, wystarczy ją połaskotać lub troszeczkę ścisnąć, a ona będzie się śmiała do rozpuku. Jeżeli chcielibyście mieć tą lalkę, zapraszam Was serdecznie na megadyskont.pl.